When love was to last, all alone in the dark, she will swear, cross her heart, never again. Cross my heart, never again.
Jeszcze raz. To już zabrałeś? Cześć. Nadaję Jasiu. GrossGlockner dwa tysiące dwadzieścia dwa. Tak jest. Mamy go. Jest już poza nami. Tegoroczną trasę z Jackiem podzieliliśmy na dwa etapy. Pierwszy etap do czeskiego Mikulowa, tuż przy austriackiej granicy. Lecieliśmy z Włocławka do hotelu Zameczek. sześćset kilometrów zleciało jak z bicza strzelił. Właściwie nie wiedzieliśmy kiedy i wjeżdżamy na parking w Zameczku. Hotel właściwie charakteryzuje się tym, że ludzie się zatrzymują na jedną noc. Śpią i lecą dalej, bądź to wracają do kraju, bądź to jadą w kierunk- na kierunki południowe, czy to do Chorwacji, czy do Słowenii, czy to jak my do Austrii. Czy warto spać w Zameczku? Myślę, że tak. Dzielisz trasę na pół i rano wstajesz wypoczęty, bierzesz prysznic, lecisz dalej. Także polecam Zameczek. Sam Mikulov jest dość fajną opcją, jeżeli ktoś ma więcej czasu, dlatego że są to Morawy czeskie, słyną z doskonałego wina. Pewnie następnym razem zatrzymamy się na dłużej. Tak więc zapraszam na naszą przygodę GrossGlockner dwa tysiące dwadzieścia dwa.
Zdrowie królowej szpitala.
Tak jest, Królowej Szpitala i Kosino.
O!
Zdróweczko. Szkoda, że ciebie tutaj nie ma.
Oj, wielka.
Oj, wielka szkoda, nie? Szkoda i tragedia, ale odbijemy, nie?
Ale następnym razem nieuchronnie ogarniemy.
No jedzie. Po prostu.
O, no się terminy dogada, przyszły rok zorganizujemy, nie?
Będzie, nie? Słowenia, może tak Aśka mówiła, wiesz, ten weekend majowy, myślę, że to byłby dobry, nie?
No. No.
Tak więc witamy w Austrii. Prędkość na autostradzie sto trzydzieści, w mieście pięćdziesiąt. Policja co druga wioska. Mandaty bolesne. Ale cóż, sami widzicie. Widoki takie, że o Jezu, chyba jednak warto.
怎么了？
Cóż, myśmy się zdecydowali mimo wszystko na jazdę pozaautostradową.
怎么了爱失去了光泽
Niektóre przebiegi były autostradowe, jednakże w większości w Austrii poruszaliśmy się drogami lokalnymi.
挣扎怎么都
Większość tuneli w Austrii niestety są płatne.
爱情
dwudziestokilometrowy tunel wydrążony w skale to żadna rewelacja w Austrii, za którego trzeba zapłacić.
谁 知一秒钟就碎落，心痛都要不 断打磨。
Motocykl dziesięć euro. Czy to dużo? Nie wiem. W porównaniu z naszymi autostradami chyba jednak tanio.
抱紧你的我，比过往 富有曾多么
Cóż, powoli zbliżamy się do naszej miejscowości. Miejscowość Fusch. Usytuowana jest przy głównej trasie na GrossGlockner.
失去你
Pozdrowienia dla Kazia i Grażynki, tak swoją drogą. Piękne ujęcie, Kaziu, dziękujemy bardzo.
落魄。
Pięknie widać i Teresę, i mojego osiołka. Także Kaziu, jeszcze raz większe, wielkie dzięki i do zobaczenia w przyszłym roku.
谁哭着，谁笑着，一人分饰两个角色，越执迷越折磨，回忆还在煽风点火，明知往前就会坠落，抱着遗憾重返寂寞，爱到最后究竟还剩什么？
Na pewno wartością dodaną każdej wyprawy motocyklowej są spotkani ludzie. Takimi właściwie ludźmi był Grażynka i Kaziu. Kaziu i właściwie jego zielona żaba, czyli Kawasaki sześćset pięćdziesiąt. Przesympatyczni, mili ludzie z Śląska. Bardzo miło było was poznać i z wami podróżować. Krótko, bo krótko, ale naprawdę fantastycznie. Pozdrawiam was serdecznie i ściskam gorąco. Grażyna i Kaziu. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Ty w Niemczech mieszkasz? W Niemczech czy w Polsce mieszkasz?
Ja? W Polsce.
El aire se respira, huele a tierra mojada. Mi perro duerme a mis pies, él cuida de mi hogar. El tiempo se para aquí, mi amor está a punto de llegar. El tiempo se para aquí, aquí encuentro la paz. Oh, ah, oh.
Cóż, jedziemy na Grossa. Pogoda piękna, dwadzieścia osiem stopni. Po śniadanku startujemy.
La curva de la carretera me invitan a viajar.
Dziesiąta godzina, czas start. Wjazd na Grossa dwadzieścia siedem euro od motocykla, czterdzieści pięć od samochodu osobowego.
Hay tanto por recorrer, tanto por conocer.
Czy warto? Zobaczcie sami.
El mapa se hace pequeño, mi alma pide más. Mi amor llega en la tortuga, él me lo enseñará. Oh, ah, oh, ah, me enseñará la voz del mar, me enseñará
Nie, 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 kochani, to nie jest żadna fototapeta. Tak tam po prostu jest.
a no llorar, me enseñará a reconocer que hay daños que te enseñan a crecer.
I to jest nagrywane normalnie z kamery, także nie jest to żaden fotomontaż, ani inne machlojstwo z mojej strony. Tak wygląda po prostu jazda na Grossie, czego i wam życzę.
Me enseñará a ver sus ojos, aunque él no esté. Oh, ah, oh, ah, me enseñará
Jak to coś?
Kurwa, przestań się pytać. Zajebiście jak masz.
Podoba ci się?
la voz del mar,
W Kowalu tak nie masz, nie?
Ta chwila.
Namiętna chwila.
me enseñará
Ale prosto zrób to, a nie...
a no
E,
Tak? Prosto?
tak, no.
llorar, me
Może między te jeszcze, nie?
No. Tak, żeby trochę miejsca ci zostało, nie?
enseñará a reconocer que hay daños que te enseñan a
No ślicz.
Wola.
crecer.
Siema, siema.
Me enseñará a ver sus ojos, aunque él no
Wszystkie paznokcie.
Odwróć.
Pójdę, kupię drugi.
esté.
Mówię, kupić odklejone.
Patrz, widziałeś? Poszło.
O, brawo, udało się.
Szybciej poszło niż to.
O, teraz żeby to prosto było.
Me enseñará la voz del mar, me enseñará a no llorar,
A nie? Zobacz.
Ze świstakiem pójdzie łatwiej.
me enseñará la voz del mar y a escuchar a mi perro.
Tak więc nasze osiołki wjeżdżają na Grossglocknera. Prawie trzy tysiące metrów zakrętów idealnego asfaltu, no i przygody, która czeka na każdego z motocyklistów. GrossGlockner to nie tylko trasa, to wspaniałe kafejki, restauracje, punkty widokowe i fotoradary. Jest też parę tuneli do przejechania. Na szczęście na Grossie są bezpłatne. Na końcu Grossa wspaniała restauracja, gdzie czasami można spotkać świstaki. Mieliśmy tyle szczęścia i spotkaliśmy panią i pana Świstak. Mam nadzieję, że w przyszłym roku uda się je spotkać także. Czy GrossGlockner jest najpiękniejszą przełęczą alpejską? Hmm, trudne pytanie. Wydaje mi się, że jedną z najpiękniejszych na pewno tak. Jakość asfaltu, ilość zakrętów dosłownie powala. Przygotowanie logistyczne też. Każdy zakręt doskonale oznakowany, widoczność doskonała. Tak, jeżeli chcecie poszaleć, GrossGlockner jest dla Was. Oczywiście, tanio nie jest. Wjazd, jak już wspominałem, dwadzieścia siedem euro od motocykla. Jeżeli śpicie w miejscowości Fusch, macie dziesięcioprocentowy upust na wjazd na Grossa.
Bilety są jednodniowe, czyli kupujemy je rano, do wieczora można jeździć. Całość przejechania Grossa od początku do końca czasowo to jest około czterech do pięciu godzin. Spokojnym tempem. Jeżeli dokręcimy manetkę, skrócimy ten czas do trzech godzin. Dlaczego? Ano dlatego, że turystów jest pełno i tam po prostu nie pogonisz. Poza tym wszechobecne fotoradary też robią swoje. A teraz, kochani, zabiorę Was zupełnie gdzie indziej. Najpierw pójdziemy do herbaciarni w Kehlstein, a później do Orlego Gniazda. Herbaciarnia w Kehlstein to herbaciarnia na szczycie góry Kehlstein w niemieckich Alpach, otwarta w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Była prezentem urodzinowym od N S D A P na, dla Adolfa Hitlera z okazji jego pięćdziesiątych urodzin. Swoją drogą, jak będę miał pięćdziesiątkę, to nie, naprawdę nie obrażę się, jeżeli ktoś z Was podaruje mi jakąś fajną herbaciarnię w Alpach. Natomiast jeżeli chodzi o Orle Gniazdo, to obiekt został wybudowany jako jeden z założeń kompleksu rezydencji Hitlera, Martina Bormanna i Hermina, Herma, Hermana Göringa i ich zaplecza wznoszonych od tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku do końca drugiej wojny światowej ze środków tak zwanych Fundacji Adolfa Hitlera w rejonie Berchtesgaden. Miejsce budowy to zachodni skraj grzbietu Kehlstein, górującego w prawo nad Berghofem. I willowo-schroniskowy styl budynku wybrał osobiście Bormann.
Tak.
Do obiektu prowadzi specjalna w tym celu wbudowana kręta, wąska asfaltowa szosa o długości sześć i pół kilometra.
Wabank. No, ale...
Tutaj natomiast idziemy sztolnią, która dochodzi do mosiężnej windy, która po pokonaniu stu dwudziestu czterech metrów dojeżdża na wysokość, do wysokości tysiąc osiemset trzydzieści cztery metry bezpośrednio do willi. Trzeba tam wleźć. Trzeba tam wleźć. Wow.
I jak tam?
Zajebi!
Fajne winkle. Polecam.
Są nasi nowi znajomi.
Grażyna?
Tak.
I Kazimierz ze Śląska.
I Kaziu. Ze Śląska. Tego wam nie muszę przedstawiać, to jest król Kowala.